No więc ja Was witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam kompresor firmy Jager German. Mam go niespełna miesiąc, ale zdążyłem się już na nim nieco poznać, więc przedstawię Wam moją opinię na jego temat. Zapraszam. Jak widzicie, kompresor posiada 3 cylindry o łącznej wydajności efektywnej 350 litrów na minutę. Oznacza to tyle, że jeśli kupujemy narzędzie jakieś pneumatyczne, zwracamy uwagę na to, jaki ma pobór powietrza na pełnej mocy. Przykładowo ta szlifierka ma pobór 196 litrów na minutę, czyli jak ją podłączymy i będziemy nią szlifować cały czas, kompresor cały czas będzie nabijał powietrze i cały czas będzie utrzymywał właściwe ciśnienie. A gdy podłączymy na przykład szlifierkę i klucz pneumatyczny, to kompresor może już nie nadążać albo nadążać z ledwością. To też zależy od szlifierki. Ta szlifierka ma dosyć duży pobór powietrza, ale jest to ciśnienie dość duże, wystarczające do praktycznie każdego narzędzia. Kompresor jest zasilany silnikiem o jednostce napędowej 3 kW, czyli dosyć dużej, ale jak widzicie, posiada on cewkę, dzięki której może być podłączony pod zwykłe gniazdko 230V. Jest to plus, gdyż jak planuje się gdzieś wyjechać, czy na przykład do kogoś, kto nie ma gniazdka na siłę, jest to plus i w niczym to naprawdę nie przeszkadza. Jak go kupiłem, miałem taki mały problem, a mianowicie posiadałem w skrzynce bezpiecznik B16, no i jak włączyłem kompresor, wyskakiwały korki, więc musiałem go wymienić na bezpiecznik o zabezpieczeniu B20. No i teraz śmiga bez zarzutu. Kompresor pompuje do 8 bar. Na tylu jest zablokowana pompa. W zupełności to wystarczy do napędzania no naprawdę praktycznie każdego narzędzia. Maksymalne ciśnienie butli to 10 barów. Z tego, co mi się wydaje, to można chyba odblokować ten kompresor, ale jak jest na gwarancji, to tak jak z motocyklem, <laughs> lepiej tego nie robić. Filtry dostałem w zestawie. No i tak to wygląda. Taki niewielki filtr, który się wkłada tu. Cyk, cyk, tu się zakręca tego motylka. Dokładnie tak, no jak już mówiłem, pompuje do 8 barów, a maksymalne Ciśnienie zbiornika to 10 barów. Po odblokowaniu może pompa na pewno do tylu napompować i zbiornik na pewno wytrzyma. Jest on spawany numerycznie robotami spawalniczymi i spełnia wszelkie unijne normy i najsurowsze atesty. Z tego co czytałem, jego opinie są bardzo, bardzo, bardzo dobre na temat tego kompresora. Jeszcze chciałem zaznaczyć, że kompresor do mnie przyszedł na palecie w skrzyni zbudowanej ze sklejki od środka wypełnionej styropianem, więc naprawdę duży plus dla sprzedawców. Jego cena na Allegro waha się pomiędzy 1500 a 2000 zł. Się go udało kupić za 1600, teraz stoi po 1700, jak patrzyłem, coraz bardziej ten kompresor drożeje. Jest spawany numerycznie przez roboty. Z tego co czytałem i słyszałem, to spełnia on najsurowsze unijne wymagania i atesty. Koło od paska napędowego, które idzie do silnika, jest bardzo duże, przez co kompresor pracuje na niewielkich obrotach, przez co jego żywotność się naprawdę wydłuża, bo jak wiadomo, tym mniejsze obroty, tym mniej się cylindry zużywają, więc naprawdę długo powinien on Wam oraz mi posłużyć. No i co ja mogę jeszcze o nim więcej powiedzieć? Pod spodem znajduje się taki korek, przez który spuszcza się wodę ze zbiornika, żeby on nie korodował. Powinno się to robić raz na miesiąc, raz na tydzień, różnie to podają. Kompresor posiada dwie szybkozłączki, jest to naprawdę nieraz bardzo przydatne. Jedna osoba może na przykład przykręcać koła, a druga szlifować, albo chociażby podłączyć sobie dwa narzędzia jednocześnie i nie musieć ich zmieniać za każdym razem, jak na przykład raz potrzebujemy coś przefrezować, a raz potrzebujemy coś przeszlifować. No i jest to naprawdę wygodne. Jak już mówiłem, nabija pompa ciśnienie do 8 bar, po czym się wyłącza i jak spadnie ciśnienie do 5, załącza się z powrotem i tak ciągle. Jeśli jest włączona, a jak ją wyłączymy, no to już się nie załączy. Posiada ona zabezpieczenie termiczne, no i kompresor jest tak dobrze chłodzony, że powietrze na wylocie nawet po długiej pracy jest zawsze chłodne. Jest to duży plus, bo na przykład jak malujemy coś i wydmuchiwane powietrze wraz z lakierem jest zbyt gorące, no to może to źle potem oddziaływać. Tu Wam jeszcze pokażę to koło. Jest zasilane na dwa paski, jest duże, więc jak już mówiłem, trzyma silnik wolne obroty i jest w dodatku wydajny przy tym. Dobra, więc myślę, że teraz podepniemy sobie ten kompresor do prądu, no i zobaczymy, w jak krótkim czasie nabije on ciśnienie 8 barów, po czym spadnie do 5 i znowu od 5 do 8, jak szybko nabije. A potem sprawdzimy sobie, jak pracuje przy nim szlifierka mimośrodowa, czy klucz pneumatyczny albo pistolet do lakieru.
Dobra, więc jak widzieliście, kompresor do tych 8 barów 100 litrów nabił dosyć szybko. Teraz sobie spuścimy trochę powietrza, no i zobaczymy, jak nabije do kolejnych 5. To znaczy do 8, od 5. Naprawdę szybko. No więc myślę, że nie będziemy marnować powietrza. No i pomalujemy deski lakierobejcą za pomocą pistoletu natryskowego. Dwie już pomalowałem, ale no niestety zapomniałem odpauzować. W sumie dobrze, bo nie pomalowałem ich za dobrze. <laughs> Dobra, kompresor musiał uzupełnić powietrze, no i malujemy dalej. No cóż, lakier się skończył. No ale zobaczmy. Nie wyszło to chyba tragicznie, jeśli chodzi o tą łatę, bo te deski to mi się kilka razy przewróciły. <laughs> No cóż, chyba nie jest źle. Ładnie maluje. No jeszcze taka dobra rada ode mnie. Pistolet po takim czymś należy wypłukać benzyną ekstrakcyjną. To znaczy najpierw rozpuszczalnikiem nitro, potem benzyną ekstrakcyjną. Przedmuchać go, no i najlepiej jeszcze wodą, żeby nic w środku nie zalegało. Ja to za chwilę zrobię. Ale teraz zobaczymy, jak kompresor poradzi sobie z kluczem pneumatycznym i odkręcaniem kół przy samochodzie. <laughs> Zapraszam.
Dobra. Teraz szybki teścik, dwie śruby po krzyżu. Kręcę, przykręcę, no i okej. To jest 17 chyba. W ogóle dziękuję mojemu kumplowi za użyczenie tego pneumatu. Zapraszam na jego kanał, na którym zresztą montuję też filmy. Link w karcie, możecie sobie tam obczaić. A więc zakładam klucz 17, to musi być, nie 19. No. I zobaczymy, jak idzie. Lekko. O, kurde. Śruba została <laughs> w nasadce, no zobacz. I kolejna. Dobra. Więc odkręca leciutko. Jeszcze zobaczymy, jak przykręca. Tutaj sobie zmienię na przykręcanie. Więc przykręca bardzo ładnie, ale... O kurde, ale dociągło. Zobacz to. Już nie idzie nawet bardziej łapą przykręcić. No zresztą te tutaj są już tak samo. Więc na 7 barach bardzo, bardzo ładnie sobie radzi nawet z kołem. Podsumowując, kompresor firmy Jager German jest naprawdę solidną maszyną. Moim zdaniem w swojej kategorii cenowej nie ma sobie równych. Mocny silnik, 3 cylindry, duża wydajność i naprawdę solidne wykonanie. I duża żywotność pompy dzięki swoim niskim obrotom. To gwarantuje kompresor firmy Jager German. Moim zdaniem jest to najlepszy wybór. Długo, długo, długo porównywałem różne kompresory i zastanawiałem się nad zakupem, no i ostatecznie wybrałem go, bo uznałem, że jest najlepszy. Za 1600 zł spokojnie możecie kupić taki kompresor. Świetnie radzi sobie z takimi narzędziami jak klucz pneumatyczny, szlifierka mimośrodowa czy pistolet lakierniczy. Powietrze uzupełnia na bieżąco, no i ma dużą wydajność, dzięki której możemy na spokojnie malować, szlifować, czy wiercić lub odkręcać bez przerwy tak naprawdę. Więc co, ja serdecznie polecam ten kompresor. Swoją opinię możecie wyrazić na dole w komentarzach. Bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji tego kanału, do polajkowania filmu, ewentualnie udostępnienia. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie. Cześć.